Przygotowania trwały parę tygodni. Pracy było naprawdę bardzo dużo. Ciężko określić, kto konkretnie działał tutaj, ponieważ to były działania całej społeczności, i Walichnów, i osób mieszkających w miejscowościach niedaleko.
Kiermasz, e, oczywiście zapraszamy każdego, kto tylko chciał, chciałby pomóc Wojtusiowi, bo jak doskonale już wszyscy wiemy, pomaganie nie boli, a to jest no, najważniejszy teraz dla nas wszystkich tutaj cel. Kiermasz odbywa się dzisiaj, czyli w sobotę oraz jutro. Dzisiaj od godziny szesnastej i jutro od godziny już dziewiątej rano.
Tak. Dziewiątej rano.
Do, no zakładam, że będziemy tutaj dopóki tak naprawdę ludzie będą chcieli przychodzić. Rzeczy jest cała masa, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie i po prostu zapraszamy.
Kochani, w niedzielę od godziny szesnastej rusza licytacja. Mamy tutaj różne rzeczy przekazane od sponsorów, szafki, meble, wypoczynki, no, którzy okazali się wielkim sercem, bo chcą też pomóc małemu Wojtusiowi. Także serdecznie zapraszamy, a potem będzie grill.